My jesteśmy generalnie z koła Sieć Debat Oksfordzkich, debatujemy tutaj, działamy, jeździmy na wyjazdy, jeździmy na turnieje, można tutaj się pospotykać właśnie w bibliotece. Z tyłu mamy idealny przykład jednej mówczyni, która się idealnie nauczyła tutaj debatować <laughs> i poszerzyła swój zasób słownictwa, poznała wspaniałych ludzi, więc tak tutaj działamy.
Tak jak mogliście zauważyć, tak, to ja byłam w tle. Oczywiście ta popularność, już mogę powiedzieć, kochani, jeśli chcecie poprawić swój, można powiedzieć, zasób słownictwa, poznać super, mega świetnych ludzi. Jeśli chcielibyście poprawić swoją umiejętność prezentowania na wykładach, oczywiście to jest przydatna umiejętność, ale czymże jest w porównaniu z dyskusją z ludźmi, z różnorodnych, że tak powiem tutaj, <laughs> środowisk. Oczywiście tutaj logistyka, tutaj informatyka, tutaj socjologa, no kochani, bioinżynieria, ludzie z całego świata.
Bioinżynieria zwierząt.
Cóż mogę tutaj powiedzieć, zapraszam serdecznie, bo jak się kłócić, to tylko u nas. Dziękuję.
Ogólnie mamy wspaniałych ludzi, jak tutaj wcześniej mówcy przedstawili. Również przedstawiamy różne debaty na różne tematy, które mogą rozwinąć nasze spojrzenie na świat. Również możemy debatować na różne tematy książkowe, które są super przedstawione w klubie książki w bibliotece. I <laughs> również mamy wspaniałych studentów, którzy mam nadzieję, że się będą rozwijać dalej.
Co mogę powiedzieć? Mogę tylko poprzeć moich przedmówców. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie naszych mów. Tak jak na debacie mówców było czterech, jeśli chcesz być jednym z nich, to serdecznie zapraszamy do poprawienia pewności siebie, do umiejętności wypowiadania się z elegancją i gracją, czy to do wykładowcy, czy do swoich kolegów.